W mijającym tygodniu ruszył remont stadionu Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. O szczegółach mówi prezes SOSiR-u pan Ryszard Chustecki.
Na to żeśmy czekali <laughs> ileś tam lat, nie chcę powiedzieć ile, ale tak pozwólcie Państwo, że wrócę do historii roku 2001-2003, gdzie w ramach programu Strategia Słubice Frankfurt 2003 udało nam się po raz pierwszy tak gruntownie dokonać remontu, wtedy akurat nie modernizacji, po prostu stadionu. Pamiętamy dziś, jak tutaj była bieżnia żużlowa, dwa łuki. No i mija 21 lat, powiem otwarcie, że o 9 lat za długo i trzeba po raz kolejny wrócić, to tak jak do remontu mieszkania. Bieżnia już straciła swoją ważność. Słubicki Ośrodek Sportu nie miał już możliwości przedłużenia certyfikatu Jafowskiego i Polskiego Związku Lekkiej Atletyki i dlatego też we współpracy z gospodarzami miasta, wcześniej panem burmistrzem Mariuszem Olejniczakiem, a obecnie z panią burmistrz Marzeną Słodownik, żeśmy podjęli wspólne działania i wspólną strategię, żeby próbować pozyskać środki finansowe na modernizację, albo inaczej na remont bieżni lekkoatletycznej. Też biegiem czasu zmieniły się przepisy Polskiego Związku i przepisy jafowskie, które też mobilizowały nas do tego, żeby dokonać wymiany urządzeń stałych, bo okazuje się, że dajmy na to klatka do rzutów długich nie mogła być zamieszczona na boisku, na tym boisku wielofunkcyjnym, bo jak pamiętamy dobrze, ten nasz obiekt służy nie tylko dla jednej dyscypliny sportu, tylko służy głównie dla piłki nożnej i lekkiej atletyki. Dlatego też musimy cały czas jako administratorzy tego obiektu myśleć o tym, żeby ten obiekt był przeznaczony i przygotowany głównie dla tych dwóch dyscyplin sportu. Modernizacja stadionu czy remont stadionu to również bardzo mocne wsparcie, tak jak już wspomniałem, gospodyni miasta, również wsparcie samorządu województwa lubuskiego, ale i również wsparcie Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. To dzięki pozytywnej opinii Polskiego Związku Lekkiej Atletyki Ministerstwo Sportu i Turystyki zakwalifikowało nas do zadań w ramach Sportowej Polskiej 2024. Otrzymaliśmy wsparcie do 50% kosztów kwalifikowanych. Pozostała część środków to dzięki pełnemu zrozumieniu i za to bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz pani burmistrz Marzenie Słodownej, jak i wszystkim radnym Rady Miejskiej w Słubicach, bo druga połowa środków to pochodzi z samorządu gminy Słubice. Za to jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Po przetargu, który żeśmy przeprowadzili wiosną tego roku, wygrała firma Tamex, firma warszawska, firma, która się praktycznie specjalizuje w obiektach sportowych. Dzisiaj jesteśmy po wszystkich zgłoszeniach, zarówno do pana konserwatora, bo taki mamy obowiązek o rozpoczęciu inwestycji, zgłoszeniach do Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, zgłoszenia do nadzoru budowlanego w Słubicach i parę dni temu, bo akurat w poniedziałek, zostały rozpoczęte prace na tym obiekcie. Dzisiaj są robione tak zwane prace rozbiórkowe, no i po rozbiórce bierzemy się pilnie do naprawy samej podbudowy, a później na miesiąc, tak planujemy, wrzesień, październik, do ułożenia nowej wykładziny. To będzie wykładzina taka sama, jak była na tym obiekcie do tej pory, firmy Mondo. Zależało nam na tym, żeby to była taka wykładzina z prostej przyczyny. Ośrodek Sportu i Rekreacji w Słubicach ma służyć dla polskiego sportu, ma służyć dla społeczności lokalnej i chcieliśmy, żeby po prostu to była taka sama wykładzina, gdzie są rozgrywane zawody rangi Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata czy Igrzysk Olimpijskich. Zawodnicy, przyjeżdżając na zgrupowania sportowe do Słubic, mają możliwość trenowania na takiej samej wykładzinie i wyniki też podczas zawodów, a mamy tych zawodów w skali roku, nie chcę powiedzieć <laughs> dużo, ale sporo, gdzie idą do świat i są w tabelach światowych. Ja ze swojej strony bardzo się cieszę, że to, co widać za moimi plecami, to jest teren budowy. Stadion idzie nam w miarę spokojnie i fajnie, ale <laughs> dopiero się rozpoczął. I w tle finał basenu. Myślę, że po prostu te wakacje będzie również basen otwarty. Już będziemy się po prostu radować z tego faktu, na który czekamy. I zarówno my, i po prostu sami mieszkańcy Słubic i Frankfurtu. Ja nie ukrywam, że proces budowlany jest procesem trudnym. Są problemy, tak, jeżeli chodzi o sam basen. Natomiast staramy się, znowuż wrócę do gospodarza miasta, do pani burmistrz Marzeny Słodownik i radnych Rady Miejskiej w Słubicach, gdzie wspólnie razem staramy się wszystkie problemy rozwiązać, żeby tą inwestycję jak najszybciej zakończyć.
Za kilka tygodni ponownie pojawimy się na stadionie SOSiR-u i pokażemy, jak przebiega remont obiektu.